Było to wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia, tam gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Jezus wszedł, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. I dalej czytamy słowa o niewierzącym Tomaszu, jak go nazywamy czasami. Ale to, co dzisiaj jakoś uderza mnie w tej Ewangelii, to ile razy słyszymy o ranach Jezusa. Jezus przychodzi do swoich uczniów i słyszymy, powiedział: pokój wam, a to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Czyli co pokazał? Rany swoje pokazał. I później słyszymy, że Tomasz nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. I Tomasz przychodzi i mówi jakie słowa? Jeżeli na rękach Jego nie zobaczę śladu gwoździ, nie włożę palca mego w miejsce gwoździ, nie włożę ręki mojej do boku, Jego nie uwierzę. Dlaczego Jezus przychodząc pokazał ręce i bok? Czemu pokazał rany? Czemu Tomasz chce zobaczyć rany? Czemu Tomasz nie mówi, jeśli ja Jego nie zobaczę osobiście, jeśli ja nie spojrzę mu w oczy głęboko, żeby rozpoznać, że to na pewno On, jeśli ja nie usłyszę Jego głosu. Nie. On mówi, jeśli ja nie zobaczę ran. I Jezus też jak przychodzi, pokazuje rany. Być może, że właśnie widok tych ran spowodował w uczniach taki jakiś wstrząs, taką głębię uczuć, że jak Tomasz przyszedł, to oni mówią, widzieliśmy Pana, przyszedł Pan i widzieliśmy Jego rany, ależ te rany były, jakie wrażenie na nas zrobiły te rany. Możemy sobie przypomnieć taką sytuację z naszego życia, pewnie każdy z nas coś takiego przeżył, że widzieliśmy człowieka poranionego, może w jakimś wypadku, może coś się stało i widzieliśmy, jak krew leci z jakiejś rany, albo cały człowiek we krwi. I jakie to na nas robi wrażenie, jak widzimy człowieka we krwi, krew, rany, jakie to wrażenie, jak my to przeżywamy, jak czasem nie możemy na to patrzeć, jak czasem może ktoś traci przytomność, jak widzi taką krew. Krew, rany robią na nas ogromne wrażenie. A jeśli jeszcze okaże się, że ten człowiek, którego poranionego widzimy, jest poraniony przez nas. Może świadomie albo nieświadomie zraniliśmy człowieka i widzimy ranę, która jest zadana przez nas. A może inaczej, a może ten człowiek jest zraniony, ponieważ stanął w naszej obronie. Jest poraniony i krew się leje, bo ten człowiek w jakiejś niebezpiecznej sytuacji nas obronił. I my jesteśmy obronieni, żyjemy cali, zdrowi, a on jest poraniony. A on jest poraniony.
Jakie uczucia wtedy, jeśli widzimy miłość człowieka, ofiarę człowieka, który sam został zraniony, sam cierpi, żeby nas obronić. I myślę, że coś takiego wtedy właśnie zobaczyli uczniowie. Zobaczyli rany. To nie były piękne słowa Jezusa, że jak ja was bardzo kocham, ale to były rany. Jak chłopak dziewczynie powie, ja cię bardzo kocham i pisze listy miłosne i wzrusza się, to jeszcze nie jest miłość. Ale jak ten człowiek, jak ten chłopak swojej dziewczynie pokaże, jak on się trudzi dla niej, jak on cierpi dla niej, to wtedy ona ma dowód miłości, bo on potrafi ofiarować siebie, nie szczędzi siebie, cierpi ze względu na nią i dla niej. Jak często dzieci mogą zobaczyć przykład miłości rodziców, którzy ze względu na te dzieci gotowi są nie spać, ciężko pracować, a może i sami zachorują, bo są wycieńczeni opieką nad dzieckiem. I te dzieci, jak zobaczą tą miłość rodziców, miłość ofiarną, miłość, która cierpi, to jest potwierdzenie ich wielkiej miłości. I tutaj Jezus, pokazując rany, pokazuje, jak bardzo nas kocha. Jak bardzo nas kocha. Dlatego też ciągle te rany, jakby Jan Ewangelista ciągle te rany wspomina. 3 razy dzisiaj się pokazują te rany. Później Pan Jezus przychodzi, widzi Tomasza i mówi: podnieś tutaj palec, zobacz moje ręce, podnieś ręce, włóż ją do boku, nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. I wtedy Pan mój, Bóg mój. Właśnie te rany rodzą wiarę w Tomaszu, rodzą wiarę. Ale też zaraz po tym, jak Jezus pierwszym razem będąc pokazał swoje rany, ręce i bok, uczniowie rozradowali się i co Jezus mówi? Pokój wam, posyłam was. Tchnął na nich i powiedział: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzech swoim odpuszczony, którym zatrzymacie swoim zatrzymany. Czyli Jezus pokazuje, że z tych ran wychodzi miłosierdzie. Te rany, ta wielka miłość Jezusa jest po to, żeby przebaczyć grzechy. Że mówi: posyłam was, zobaczyliście moje rany, dotknijcie tych moich ran, uwierzyliście w moje zmartwychwstanie, widzicie, jak bardzo was kocham. Jezus nie mówi jakiejś pretensji, zobaczcie, co żeście narobili, jak ja mam ran. Nie. Jezus mówi, tak, zobaczcie, jak bardzo was kocham. I te rany są źródłem przebaczenia, są źródłem miłosierdzia. Korzystajcie i nieście to miłosierdzie innym. Nieście to miłosierdzie. I ciekawe, że Jezus przyszedł raz do uczniów, nie było Tomasza. Przyszedł jeszcze raz Specjalnie ze względu na Tomasza, żeby się przekonał. Potem przyszedł przez siostrę Faustynę, żebyśmy my się przekonali. Przychodzi przez obraz miłosierdzia, kiedykolwiek popatrzymy na ten obraz, żebyśmy my się przekonali. Kiedykolwiek pójdziemy do spowiedzi, żebyśmy my się przekonali. Ciągle Jezus wraca, wraca, wraca do nas, żeby nas przekonywać o swoim miłosierdziu. Ciągle nas szuka, jak On nas kocha, że ciągle nas szuka i pokazuje swoje rany. Zobaczcie, jak was kocham. Ja nie mam pretensji do was, że wy grzeszycie. Ja chcę wam dać przebaczenie. Ja wam chcę dać swoje miłosierdzie. Przyjmijcie, otwórzcie się. I najbardziej cierpi Jezus, jeśli widzi, że człowiek się zamyka na to. Jezus za niego cierpiał, ma rany, krew się leje, a człowiek patrzy na to i jemu to jest obojętne. Nie korzysta, nie prosi, nie przeprasza za swoje grzechy, nie żałuje za grzechy, nie korzysta z miłosierdzia, nie przyjmuje przebaczenia, nie idzie do spowiedzi, nie przyjmuje Komunii Świętej. To jest największy ból Jezusa. Jeśli widzi, że gdzieś w jakimś przypadku cierpiał jakby na darmo, że ktoś z tego jego cierpienia nie skorzysta, że ta miłość go nie przekona. Dlatego też Jezus posyła uczniów i posyła nas też, żebyśmy nieśli to miłosierdzie, sami korzystali z tego miłosierdzia i innych przekonywali do tego miłosierdzia. W słowach Koronki do Miłosierdzia Bożego są takie słowa, o które mnie ludzie czasami pytają, co to znaczy. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. I ludzie mnie czasami pytają, jak możemy my Ojcu Przedwiecznemu dać ofiarę Jezusa, ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa. Jak my możemy dać? To Jezus przynosi siebie w darze, w ofierze. Jak ja mogę przynieść siebie w ofierze? I na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata, za moje grzechy, na przebłaganie. Co ja mogę Ojcu Przedwiecznemu dać na przebłaganie za moje grzechy? Co ja mu dam? Swoje piękne, dobre czyny, czyny miłości? Piękną swoją modlitwę? Co ja mu dam? To będzie przebłaganie za moje straszne grzechy? Nie mogę, ja nie mogę siebie dać, ja nie mogę przebłagać Ojca za moje grzechy. Ja mogę się schować w ranach Jezusa i mogę jakby się za Jezusem schować i Jezus pokazuje swoje rany i ja mogę powiedzieć: Ojcze, ja przynoszę Ci rany Jezusa, ja przynoszę Ci ciało i krew Jezusa. I Ojciec patrzy na te rany Jezusa, na tę wielką miłość Jezusa i przebacza mi moje grzechy. Ja mogę się schować w ranach Jezusa, w Jego cierpieniu. I to jest dla mnie miłosierdzie. To jest miłosierdzie. Dlatego ja, prosząc o przebaczenie Ojca Niebieskiego, ja pokazuję rany Jezusa. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego, nie dla mojej doskonałości. Widzisz, jak ja się teraz poprawiłem, jak pracuję nad sobą, jak pięknie post przeżyłem, jak się modlę. Nie, to nic nie da, to za moje grzechy nie będzie. Dla Jego ze względu na Jego bolesną mękę, ze względu na Jego rany, na Jego krew, na Jego ofiarę, na Jego śmierć i zmartwychwstanie, ze względu na to, dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. To znaczą słowa. Dlatego ja się chowam w ranach Jezusa, szukając tam ratunku, szukając tam zbawienia. I Jezus się cieszy, że ja z tego korzystam, że ta Jego ofiara nie jest na darmo. Dlatego też dzisiaj to wielkie święto Miłosierdzia Bożego, ale też jedna z form kultu miłosierdzia, jaki znajdujemy w dzienniczku świętej siostry Faustyny, to jest też uczynki miłosierdzia. Czyli jakie uczynki? Uczynki właśnie takie jak Jezus, że ja daję się zranić ze względu na drugiego człowieka, że ja podejmuję jakiś trud, jakąś ofiarę ze względu na drugiego człowieka, że moja miłość do drugiego człowieka nie jest tylko miłością egoistyczną i taką, że tam, gdzie mi jest łatwo, tam ja kocham człowieka. A jak to wymaga ode mnie już jakiegoś wysiłku, czy nawet bólu, czy nawet cierpienia, to już nie. Może uda mi się dzisiaj albo w najbliższym czasie wyrazić moją miłość, przejawić swoją miłość jakimś cierpieniem, jakimś trudem, jakąś ofiarą z siebie. Kocham drugiego człowieka i chcę, tak jak Jezus posłużył mi na krzyżu, tak ja chcę posłużyć tym, że będzie mi ciężko, będzie mi trudno, będę jakoś cierpiał, ale właśnie to będzie ze względu na drugiego człowieka, to będzie moja miłość, miłość ofiarna. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Jezu, ufam Tobie. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.
Misericordias Domini, in aeternum cantabo. Милосердие Господа буду воспевать всегда.